Dzień dobry wszystkim. A dziś trening przed trzecim lotem. Bo jestem trochę w starym miejscu. Właśnie tutaj były najlepsze treningi. Praktycznie nic nie ginęło i ładnie odchodziły gołębie. No, odległość taka w miarę 50 km, gdzieś 55. Jeszcze chłodno. Wiaterek już wieje, tak z rana bardziej. Puszczą gołębie, będę po dwie klatki puszczał. Z racji tego, że jest wiaterek, to żeby się nie pobijały. Strasznie się rozbijają o druty. No mi akurat jeszcze nie, ale koledze wczoraj 3 sztuki się rozwaliły. No na razie ładnie, no tak na słońce powinny iść. We mnie troszkę zakręcą. Może nie. Za 31 po gdzieś tak. Już jakiegoś gołębia dorwały. Bo dziki. To tak potem wiatr, no nie za bardzo jest zawsze. Tu jest trochę tak mniej tych drutów. No, schodzą nisko. No, z lotów nic nie dotarło. Teraz po trzecim, na drugi dzień tylko te 3 sztuki dotarły. Także brak 6, 5 roczniaków i jednego trzylatka. Nic nie dociera. Ta trzylatka taka z treningu też nie wróciła. Pewnie jastrząb ją upierdzielił. No, chyba że jeszcze jak się pogoda zmieni, to troszkę. Na razie pod ten wiatr to nie za bardzo nic przyjdzie, bo to gołębie się wyczerpały. Pilnują miejsca. Nie dzwonił tam. Na razie.
4 minuty może zrobimy. Tamte raczej poszły ładnie. Jakieś takie fajne miejsce jest. Troszkę dalej od trasy. I zawsze te gołębie jakoś tak na słońce tutaj ładnie szły. No. Rzadko się zdarzało, żeby tak bardziej po prawej stronie. Stąd szybciej wracały, jak nawet z drugiego zjazdu, tam to jest troszkę dalej. Kłopotliwe trochę tu jechać jest, no. Często widzę jajek tutaj tak zrazu kilka dzień się tych jest jajek, jak myślę, że to są 34. No za to na to miejsce dopiero za tydzień pójdą. Często są jajka. To ma takie 300 sobie, no myślę, że te resztę lotów na dłużej starczy im psychika. Też praktycznie tak samo. Dzisiaj pierwszy raz tak rano puszczone. Puszczam samiczki, samczyki razem, żeby w razie czego coś tam kurde ewentualnie się zginie, bo samica. Już więcej. Chociaż teraz tak dwie samice kurde zginęły. Dwie samice roczne i dwa samce roczne. Trzy samce roczne. Cztery samce. Około się zaczyna tych samców brakować.
Pojawiły się. No, to trochę minutę <laughs> chyba zaoszczędzę. Galancik poszły. Te wróciły coś i pojawiły się skubane. No i trzeba poczekać. Już gołębia złapały. Tutaj chwilę wcześniej leciało 4, jak wyjeżdżałem, to było 20. Nie mogą tak się wziąć, żeby tego prosto wycyrklować. Ładnie idą w kierunek, a muszą zawrócić. Szkoda czasu i sił przede wszystkim. Pojechałem z 7 stopni, teraz było 8. Ma być. W niedzielę też ma być ciepło. 20 stopni. Na wesołej, bo wesoło. 38 startuje. Też 4 minuty. Niech będzie. Jest 38. Zawsze akurat na linii to też tak samo, no ładnie, widać, że sobie prosto. Ładnie słońce. Czy to się w prawo udają.
Prosto. No dobra. Na tyle było z miejsca wypuszczenia. Może nie będą kołować. Jadę do domu. Już po treningu, trochę analizy. No pierwsze ładnie się dość pojawiły. 26 po siódmej. To tak 26, ale to parę sztuk jakoś tu przyleciało. No właściwie jakieś 5 sztuk się oderwało. No i później tak do wpół do tak jakby no jedna klatka. No właściwie to i druga. Dwie klatki naraz jakby przyszły dosyć tak ładnie, 60 sztuk. To jest 36, nawet tu 70 sztuk. No. Do godziny 7:40 było 72 sztuki. 7:43, tutaj się tam parę nie wchodziło. No także tutaj dosyć ładnie, tu część tam się tutaj jeszcze doleciał, 8:11 doleciał na pewno, 8:12, 8:18, 8:33, 9:01, 9:29, ta to już nie była. I te dalej już nie były. Tutaj roczniak jeszcze przyleciał, ale... Także ogółem tu mam 105 na stanie. Jeszcze chyba jedna się nie odbiła, no jednej samiczki na pewno nie ma, takiej 6. Nie ma samiczki sześcioletniej. No i tak. Zobaczymy, może jutro doleci. No. Dobra, no było na tyle. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, dobry lot.